Kochani, dzisiaj odcinek z Helix Jump. Helix Jump. Mm. Dobra, lecimy. Czekajcie, bo mi się zacina. Dobra, już załatwiłam problem chyba. Why? Przecież to się mi zacięło. Jak można odpaść na pierwszym levelu? To nie moja wina, to się zacięło, widzieliście sami. Babam. Zde pierwszy level jest prosty. Ja raz miałem chyba mój, mój rekord to był dwudziesty piąty. Ale to było dawno, kiedyś miałem na tą obsesję, a tak to ja już długo nie grałam. Serio. Co to ma być? Co to ma być? Chcę helix jump. Dobra. Em, pisać, czy chcecie, żeby filmiki w-, były wstawiane c-, c-, tak, mm, nie, tak w premierach, Czy wolicie, żeby filmiki y, były wstawiane tak, tak, wiecie, że normalnie od razu, czy tak w premierach, że już będziecie na przykład wiedzieli o, o tej godzinie sobie obejrzę, albo wiecie, że o której godzinie wstawione, czy tak, że nie wiecie, że tak po prostu patrzycie, o, wstawiła. Jak wolicie, napiszcie w kom, bo to bardzo dobra, bo to, bo to bardzo ważna rzecz. A, lecz chyba na telefonie, lecz chyba na telefonie nie wiem, czy tak się da. Sorry, bo mi brat wszedł do pokoju, więc mówię, że na telefonie nie wiem, czy się da robić premiery, bo pierwszą tą premierę robiłam akurat na laptopie, bo miałam jeden odcinek z laptopa, bo nauczyłam się robić nagrywanie ekranu i mogłam nagrać z M S P. Słyszałam też, że się da mieć Among Usa na laptopie, Próbowałam u mnie, ale coś się nie da. No niby, że tam się normalnie da zainstalować i że za darmo, bo tak to ja wiem, widziałam płatnego, ale także za darmo, tego ja akurat tam nie wiem. Ale spróbuję bardziej się dowiedzieć. Fajnie, gdyby się udało, bo lubię grać w Among Usa. Kto lubi, niech też pisze. Mm, miał być wczoraj live. Jak wiecie, dzisiaj była premiera M S P odcinka. Myślę, że oglądaliście, jak nie to dawajcie. Dzisiaj o dwunastej była moja pierwsza tak zrobiona premiera. No więc jeśli nie widzieliście, to dawajcie z M S P. Taki mini opening robiłam, bo miałam takie z dziesięć prezentów tylko, ale temu taki mini opening. No ale w jedną noc, noc, bo dopiero wieczorem zaczęłam zbierać prezenty, no to i tak okej. Okay. Um, więc co ja bym chciała jeszcze powiedzieć? Hmm, no nie wiem, co bym chciała jeszcze powiedzieć. What can you see? The what can you see? See, see. The, the what can you see? Um, no dobra, to co ja chciałam <laughs> powiedzieć? Ja nie mogę. No wypadło mi. No co ja chciałam? A, że Among Us jest płatny, więc próbuję przejrzeć te wszystkie informacje. Um, no i, a, i wczoraj miał być live. I problem dlaczego nie był? Bo live'a mogłam zaplanować, tak samo jak premierę, mogłam na laptopie, na telefonie mi się nie udało.
I to wczoraj nie spałam akurat w domu. Nie powiem dosłownie, gdzie spałam, ale nie spałam w moim domu akurat i nie miałam wziętego laptopa, na telefonie się nie dało i miałam zaplanowaną premierę, no bo zapomniałam, że nie będę mogła na laptopie. Więc taka to była sytuacja. No i tyle. Chyba mam wszystko wytłumaczone. Dzisiaj była premiera, akurat myślę, że ona się udała. I myślę, że Wam się podobał ten odcinek. Proponujcie mi też w komentarzach, w jakie gry bym mogła zagrać takie na telefonie. W jakie gry na telefonie bym mogła zagrać, bo ja próbuję w każdym odcinku inną grę. Jak widzieliście, miałam raz serię z takiej fajnej gry. Te piano mi się tak średnio podoba. Temu postanowiłam, że nagram. Wczoraj z M S P nagrałam, dzisiaj dałam premierę. Chyba będę robiła premierę, bo mi się to podoba. I że wy wtedy jakby jesteście przygotowani, no to nie wiem, jak to powiedzieć. No ale że wiecie, że jakiś O M S P będzie. Jeszcze dałam w opisie, że mini opening, to już bardziej wiecie, że to będzie o openingu, ale to nie był tylko o openingu, bo mini opening zajmuje sekundeczkę taką, można powiedzieć, że taką sekundeczkę zajmuje. Mini opening taką sekundkę zajmuje, więc rozumiecie. <laughs> No więc to nie dałam w opisie mini opening, bo te osoby, które mi dał prezent, żeby wiedziało, że akurat w tym odcinku ich pozdrowię. I wy też dawajcie mi prezenty. Na M S P nazywam się jojo jeden cztery dziewięć i no dawajcie mi prezenty z tego powodu, że ja będę otwierać je na odcinku i będziecie pozdrowieni. Warto być pozdrowionym. Mówiłam, dziesięć subskrypcji, będzie konkurs i to bardzo duży. I, mm, spróbuję dzisiaj zrobić live'a, jeśli mi się uda.
Jeśli mi się uda, to dzisiaj zrobię live'a. Tak mam do powiedzenia. Spróbuję zrobić też zaplanowanego live'a, ale oczywiście na dzisiaj, bo chcę dzisiaj to przetestować, czy mi się uda na laptopie zrobić. Bo dzisiaj jestem już w domu. Um, no, jeśli chcecie jakieś odcinki z Locią pięć dwa trzy sześć, to piszcie, a ja zrobię z nią odcinki, bo mm, no bo to zrobię z nią odcinki i chodzi mi yy, zrobię z nią wtedy w odcinki, bo ona też chciała, temu ta premiera jest jakby z Locią nagrana. Mm. Więc nie ma chyba już nic więcej do powiedzenia. Chyba już zdążyłam się wygadać na wszystkiego temat i mam ósmy level. Jo, gram i gadam, gram jednym palcem temu. Tutaj się trochę nie uda, jak widzicie. Bo tak jak się trzyma, wiecie, dwoma rękami komórka, nie jedną trzyma się ręką komórkę, jeszcze tym kciukiem, którym tą ręką, którą trzymasz, to od niego kciukiem grasz, a drugą ręką przytrzymujesz mikrofonik od słuchawek, żeby był przy buziach, żeby było cię dobrze słychać. Chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Słyszałam też, że mnie nie słychać na odcinkach od, od Loci. Słyszałam, bo mówiła, że oglądała moje wszystkie odcinki i że mnie w ogóle nie słychać, jak gram w różne gry. I to problem jest, który muszę jakoś rozwiązać, ale nie mam pomysłu, no niestety tak będzie musiało być. Lub że jakoś się tam jeszcze nauczę. Ale, ale w to wątpię, bo to za długo by potrwało tak coś się nauczyć przerabiania albo no nie wiem, albo wiecie, coś w tym stylu. Chyba będę już kończyła też ten odcineczek, tylko jeszcze przejdę ten ósmy level i kończę odcinek. Dobra, teraz spuszczę mikrofon, może będą większe szanse.
Więc tak jak mówiłam, proponujcie mi jakieś gry, w które bym mogła zagrać, a zagram na telefonie. Co to jest opcja Win a Ball? To wezmę ją. No, biorę tą opcję. I że co, po reklamie normalnie. Nie kumam już tego. Że niby po reklamie. Dobra. I co? A. Aha, jeszcze jedno muszę. Co za...
Nie no, mi tak strasznie zacina, ale nie wiem, co jest, bo mi się zdaje, że zawsze jak w to gram, to tak zacina. Albo to błąd gry, jeśli, piszcie, jeśli też tak macie, to wtedy znaczy, że to tak gra muli, a tak, no to masakra, nie da się grać. Nie no, nie no. No, na dziś koniec. Ja tego nie przejdę <laughs> dzisiaj. Za długo się męczę, te lagi. To jest... Chciałam powiedzieć, to jest ostatnia próba. Nie, to jest bez sensu. Pa, pa.